Hej, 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 ja jestem pani, to, to jest kolejny odcinek na naszym kanale i dzisiaj w razem jest Filip z kanału wyższy poziom gry, dzisiaj będziemy walczyć z tak zwany, Tak... zwanym dokładnie się będziemy walczyć z tak zwanym, z tak zwaną ścianą, ścianą miecha, wall of Fleshem. i nad nim macie pojęcie jak ja się stresuje, czy nie wiem czemu no, Nie no chłopie, mamy mamy dokładnie 60 dokładnie 68 tych, tych... Tych gwiazdeczek, jak ja to nazywam, e, no. no i myślę, że powinno nam wystarczyć, nie? Spędziliśmy, powiem tak, spędziliśmy jedną noc, zebrali, ja zabrałem jednej nocy 10 i resztę zabraliśmy jednej nocy też drugiej. Tak, Dokładnie. dobra, no to ja tak, polski. co na start. Regeneration Iron Skin, Sweetness i ja jeszcze łykam archery. Dawaj, a ja jestem gotowy, Dobry. dawaj, Jesteś gotów? No. Pomaga. Ściano mięcha, zdychasz. O, Dobra. Jesteś przywołany. gotów? Ja ani, bo... Jesteś gotów, bo ja ani trochę Dobra, poczekaj! Dawaj, nawalaj te małe a jak tylko podejdzie to ja zacznę. Wal... Cyk, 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 Ile to żyłeś na bo, ile żeś wiązek? E, na razie zostało mi jeszcze 50. No dokładnie, my już byliśmy 50, to już mam praktycznie mało HP. No nie tak mało, ale jeszcze ty z mini-sharka na nawala. Ja Ła! nawalam. Ała! na Ale Jezus Maria, jak to wygląda, jak z tego mini-sharka Jakie Jak z tego na nawala? Jezus Maria. Ty, bo ja chyba w pewnym momencie w niego za bardzo nie trafiałem. Ja też. Ja Zróbmy wszystkie gwiazdy. No już tak. Ja pierdzielę, kiedy? No bo to jest na balę, full auto i jazda, co no. nie? No. nie bo tak teraz zwracam uwagę, jak, jak ten wall of flesh, potrach piekieł, tymczasem dwójka debili ze starkanonem. No to -Kanon to jest taka to spoko, Nie, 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 nie powiedział mu że spoko, ona jest mocarna. Ja mogę dostawać to obrażenie, mam na to wyrąbane, ogniska są super. Ja, ty masz jeszcze pamiętać, że ty masz jeszcze Regeneration położyć. No, dokładnie. I we dwójkę jeszcze to robimy, więc wiesz... Umieraj, gin pod czworo, nie pysta. O! Nie! Eee. Ty masz, ty masz młotek, czy ja mam? Ty masz. To idziemy od razu do Altar niszczyć, nie? Na co Crimson Altar? No, A no ta! Inne bossy! inne bossy! No, Hard mode. Hard mode. Idziemy. Przyjaciel? Co? Ja nie mam jej wrócić. Jezu! ty jeszcze ty ty ja niszczyć... już normalnie Jezu! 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 Ja widzę, jak skaczesz. E, na, na prawo. Zapomniał. Przyjaciel, przyjaciel na, na prawo. Tam będzie ci... No dobra. tam tamtędy to... Dobra, to ja idę niszczyć altar. Przyjaciel do nas dojdzie. <grym> ja wiedziałem, że czegoś zapomniałem po prostu. Ja wiedziałem to, ja, ja byłem dobra, tego to... świadom.

już tak będę niszczyć Czy? No, żeby się wszystkie surowce zraspiły. a no w zasadzie coś w tym jest. Gdy grzyb bią. na pewno. O jezus, Maria, ja już mam nie toperze hard A jeszcze go nie włączyłem. E, dobra, no to jestem już gotowy. Tutaj było małe cięcie. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie pomocy! O to może zabij się! Ile masz w ogóle kasy? Zabij się! Dobra to ja już niszczę ten... O! Kobalt. Oricha orikalium. Orihalkum. Titanium. O już się zrefiło. Już się, się tak większe gówno zrefiło. Już te, już moby hardmodowe. Jezu, ile te mody hardmodowe piją? Już mnie, już mnie otoczyło! Pomocy, umieram! Ginę! No, tak się gra na hardmondzie. Dokładnie. You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo, you gotta take it slow. You can't be a pro, no, it's your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon, and I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the power you're as long never as you're dreaming. There's no way that you make it. And maybe you can fake it. But you're never gonna make it. Are you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back? Dzisiaj, ja, razem z moim przyjacielem. Będziemy walczyli z, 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 z postrachem Lochów z Skeletron Prime'em. Ale dzisiaj nie chodzi tylko o tą walkę. A nie z Skeletronem? Z o... Skeletronem, na jedno wychodzi ci chodzi. I dzisiaj nie chodzi tylko o walkę z Bosem. Chodzi też o równość i pokój. A więc tak, za mną, mój bracie, przyjacielu. Hej, hej, ja jestem Pani gdy dzisiaj wraz ze mną jest? Filip z kanału Wyższy Poziom Gry, dzień dobry. A kalisia. Dzisiaj ubijamy skeletrona. Dzisiaj ubijamy skeletrona. Będziecie mieli pod koniec kompilację tego, ile razem żeśmy zdechli. To znaczy, nie Będzieśmy... będą to wszystkie razy, ale mniej więcej. żeśmy nagrywali, jak już na skeletrona, potem jak już walczyli chyba z Flashem, jak się nie mylę. Będziecie mieli w tym, filmie, w tym filmie pokazane na koniec. Oczywiście, yy, będziecie mieli pokazaną liczbę, ile ktoś, który raz na. ile kto z nas zginął, przepraszam, przyjaciel, ale my żeśmy nie liczyli wszystkiego. To będzie gdzieś koło setka, a tam na filmie będzie gdzieś koło tylko dwudziestu. <laughs> Zrobisz kompilację najlepszych śmierci. O! Dobra. Dobra, dzisiaj walczymy z y, tamtym panem Old Man, czyli tak zwanym skeletronem. Oczywiście, skeletron Prime już nam się zrespił, to muszę wam powiedzieć. Nie przywołuj go jeszcze. Nie, nie, jeszcze nie mogę, nawet jakbym chciał. Skeletron. E, co tam działo jeszcze? Miałem pistolet na flary. A. No On podpala nie. fajnie. E, ja generalnie. Ty, czekaj, że jesteśmy debilami, oczywiście zapomnieliśmy. O czym? A, ogóle, rozświetlić na górze. Mógłbyś, mógłbyś rozświetlić dokładnie o tym, chciałem powiedzieć. Patrz, czytamy sobie w myślach. Tyle, tyle się uznamy, że czytamy sobie w myślach, dokładnie. Kolejną platformę robisz? Nie. To jest to, jak będziemy. Upchamy tam skeletrona i będziemy go ubijać. Tym. Bo on, jak już straci wszystkie. obie ręce, to już nic nam nie będzie mógł zrobić. Tam się da głowę. I wiesz. Będziemy go ubijać. No tam się głowę da, nie? To wiesz o co chodzi. Dobra, to jesteś gotów, przyjacielu? Nie, nie jestem gotów. Jo! Idzie, stary z murem. Nie czekaj, w ogóle zapomniałem. Ty masz taki plus, bo ty masz miniszarka. No, Ja nie mam miniszarka. Ja mu ubijam... Razem, następnym razem biorę Star <laughs> I powiem ci, że ta walka... zapamiętałem ją troszeczkę trudniejszą. Ja też. Czemu nie strzela z Bo bije mieczem. I ten miecz mu więcej zadaje niż twój Starkan kurwa. Tak, Shark kanon, dokładnie, strzelasz jakinami. Chodź, chodź go tu. O, tu, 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 tu tu. Nie, nie wchodź do niego! Przyjaciel, nie będzie mógł tam... Czemu? Czemu to tak? czemu też się go zrzucił? Chodź, chodź tutaj nam, chodź go na górę daj. Dobra, idę. Mi się nie śpieszy. Ale go nie zamkniesz tam, przyjaciel! Chodź go! No chodź, podejdź tu frajerze. Ja wiem, że go nie zamkniesz, ale chciałem, żeby on wszedł na górę. Chodź go, podprowadź go Dobra, na Dobra, napierdzielamy. Nie wiem, nie wiem, co on Nie wiem, czy pierwszy zginie ja, czy on. Dobra. Jest! Mamy. To było łatwiejsze, niż myślałem, tak szczerze. Masz coś z niego? Bo eee... chyba ty znikłeś. Nie? What? Jak nie? Ja nic z niego nie mam. Ż żartujesz sobie, nie? Żart, nie żartuję. To z niego nic nie Je leci? Jedyne mam, co jedną złotą monetę. What? To z niego nic nie leci? Co z nie? niego naprawdę, z niego naprawdę nic nie leci. A, no spoko. Dobra, to chodź do Dungeonu. Do dungeon schodzimy. Odcinek chyba teraz en Enter the Dungeon. Bo chyba teraz możemy, nic nas nie zabije, nie? Nie, yy, nie licząc szkieletów. Ale w sensie, nic nas na nas nie spadnie, nic nas nie zabije takiego, że jak się wchodzi i nie można wejść do dungeonu, zresztą... Nie, dungeon Guardianów już nie ma, bo zabiliśmy Skeletrona. Skrzynka, nie mamy kluczy. No to się zaraz znajdzie. Wiem, że w tych skrzynkach jest totalne gówno, ale zaraz się znajdzie. Patrzcie, nie powiedział może totalne gówno, ja właśnie no, fajne itemy znajduję. Ja zawsze totalny syf, dlatego mówię, że jest zawsze temu totalne gówno. Czekaj oh. potrzeba kilo. Wbił się w ścianę. Już nic nie ma. Tu, no to u mnie jest przejście. <laughs> Kill-offem! Łatwo. No weź tak Przyjaciel, patrz. Tak się zaraz pokryje. Ale tak Iść szczerze myślałem, że naprawdę on będzie jakiś trudniejszy ten Skeletron. No też właśnie myślałem. Zapamiętałem go trudniejszego, powiem tak. O nie, mag, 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 mag. Zapamiętałem go trudnym, a jest totalnym lamusem, nie? No. Walka z pierwszym bossem zawsze jest trudna, przyjaciel. Tak, tylko że naszym pierwszym bossem był. A ja w <noise> No to żeśmy się zmęczyli, naprawdę. Na górze, dawaj na górę, bo na dole nic nie ma. Spoko, czekaj, ja sobie mapkę tylko odpalę. To ty idź tam! Mechaniczka! No, to wybieraj. To co tam z niej leci, już nie pamiętam. Ale z niej nic nie leci właśnie, ją trzeba uratować! Ja mam mechaniczka. I czy, co z tego, że ją uratujesz? Przyjdzie nam do domu. Będziemy mieli kolejnego NPC. Iron Skin. Ty w ogóle mam na, nadal tego. E, Regeneration Potion. Regeneration co, Potion dalej masz? No, ja no, żadnych to. potek. Ja nawet potek nie miałem. No smiech. bez potek przeżył, ale. Łapachem... Czy tu nic nie ma? Zdobyłem kościaną różdżkę. Kościenną. Tu naprawdę Kościan. nic nie ma? Wróciłem się na samą górę i tu nic nie ma. W tych przejściach. Myślałem, że tam coś jest dobre. Jest Uratowałeś tą mechaniczkę? Tak, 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 tak. Czyli tak. przyjdzie. O, skierze. Przyjacielu, mam dobrą nowinę, zdobyłem klucz. O, to otwórz w korekordzie. Skrzynek. Okej. Okay. Tarcza. A ją w katuna? Nie, jeden damy, platinium bar. Ale nie nakierowuj na mechaniczkę, przyjaciel! Jest klucz! Masz klucz? Mhm. Chyba. Ła. Wow. Wow. nie mam, czekaj. Nie, to bone, to kości. Dobra. Bone! Dobra. Mechaniczka niech sobie tu zostanie. Umieram. Umarłem. Wiesz tam mój hajs, jakbyś mógł. Ja no coś tam dropła, ej no coś dropła. Um, nie wiem, to Full combat nie... range. Chyba to, że tobie coś dropło, nie wiem, mi nic nie dała. E, gdzie była druga? E, z czego się, z czego tą skrzynkę, z czego ten kill dropłeś? Z jakiego moba? Ze, ze slimy. A. A no tak, bo to slime'y dropłeś. Gajt, chodź tu, kuźwa, ja zaraz zobaczę na Terra, jak na Terrawiki, jak się kuźwa ja tego używa. Nie, to tylko kość. Co to jest? Nie działa. Biorę Biorę to Bitwitch Table. Dobre to jest. Koks. E, to już chyba nie będzie więcej slime'ów, nie? O, jest chyba klucz. Albo to kościoła. Co ja dropłem? Nie, to bono. Klucz francuski, dropłem. No to jest z mechaniczki, to jest to, co ci hmm. mówiłem. Aha, czyli to jest do dupy. Nie wiem co to robi, trzeba zobaczyć. What the hell? Co to za dziwne kółko? Teraz zapieprzanie pół mapy, żeby do Ciebie dojść. Koks. Dokładnie. <grymny> <grymny> Okej. Okay. O, jest pep, mi slime. Pep, pat, pat, pat. pep, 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 pep. O, Tam dalej schodziłeś, do samego końca? Nie. O, robaczek. Ro o, nie robaczek. To jest chyba drugie wyjście. Nie ma drugiego wyjścia. Do jest tryb? tylko jedno wejście. No to gdzie ja jestem? O, jest klucz. Jezus, to ja nie wiem gdzie jestem, chłopie. To poczekaj na mnie, już Ale tu koks miejsce jest. Pam, pam. pa, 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 pa. pa, pa. Cii, cii. Ginę! A jednak nie ginę. O jest i slime, fajnie. Dobra, ginę. Chyba. Nie! One odbierają drzwi! Ja zapomniałem. No. Ja w ogóle o tym zapomniałem. Ginę, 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 ginę. Chyba, że healing potion. Nie, zadziałaj! Nie zadziałał. Albo i zadziałał? Tylko przeżyłem. Ale. Syf. O, golden key, golden key. No to fajnie, to przynoszę tu. A ja mam jakiś. Shadow key. To jest do skrzynek w piekle. O! To super. To jak mi no. się otworzyć. W piekle są chyba lepsze rzeczy, nie? W piekle są o wiele lepsze. Rzeczy. Ja znalazłem różdżkę w piekle, co po pierwsze ma samo naprowadzanie. Po drugie bije dwa razy. Po, bije po dwa razy. A po jest mocarna. Yes, okay. to otwieram tu jedną skrzynkę. Spoko. A ja mam slajma i ja też mam... Blue... Blue... Moon. Zadaje 50 melee damage. Chłopie, my jesteśmy chyba ustawieni. Jest tam jakaś jeszcze skrzynka nieotwarta? Mógłbym Cię poprosić, żebyś Ty je obijał, a ja tutaj użyję healing potion. Nie ma tam żadnej skrzynki do otwarcia jeszcze, nie? Jest tutaj jedna. Okej, okay, to ja otworzę. To jest ta? Ta. Mógłbym Cię poprosić o ochronę? Oczywiście. Mam, mam 40 sekund tego i, i dosłownie 5 HP. Angry Bones Banner Dobra ja schodzę tutaj niżej Przyjaciel chodź tu do mnie, tam jest 5golda Tepnij się od razu do domku 5golda musisz to wziąć Bo straciłem Dobra, nie wiem gdzie ty zdechłeś, a dobra no, widzę Proszę tylko nie zdechnij Od razu jak będziesz mieć tego 5golda to do mnie e, Myślę, że masz szajtówkę Masz taką tarczę To, jest czy to nie jest szajtówka to, to jest tarcza taką, którą znalazłem A patrz co jadro Zatrzyjmy. Jojo a patrz, co ja wydropiłem. Gdzieś tam to, patrz. Przekaż, bo mi się mana zregeneruje. Ja też mam taką różdżkę, patrz. Co sika na mnie, okej. Okay. Okay. Nie, ja też mam taką gwiazdkę. O, to dawaj, złączmy się gwiazdkami i zakończmy odcinek. Dobrze, no to myślę, że w tym odcinku to by było. Na tyle dzisiaj grał ze mną mój serdeczny przyjaciel. Eee, a co? Myślę, że odcinek Wam się spodobał. Komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie, dajcie znać w komentarzu. Eee, a my się z wami żegnamy. W ogóle. Na razie. Narka. O.